Dzisiaj w czwartym dniu nowenny przed uroczystością świętego Jana Bosko, ojca i nauczyciela młodzieży, proponujemy przyjrzeć się jego pełnej miłości postawie względem młodych ludzi. Posłuchajmy, jak ksiądz Bosko wspomina pewne bardzo ważne wydarzenie w swoim życiu.
Jednym z przełomowych momentów mojej historii była poważna choroba, zagrażająca życiu, która powaliła mnie w lecie 1846 roku. Pierwszą niedzielę lipca, niezwykle upalną, wracałem jak zawsze do pokoju i nagle zemdlałem. Chłopcy zanieśli mnie do łóżka. Kiedy się ocknąłem, kaszlałem i plułem krwią. Wezwany lekarz stwierdził, że stan jest bardzo poważny i realnie zagraża mojemu życiu. Początkowo wydawało mi się, że przesadza, ale z dnia na dzień czułem się coraz gorzej. Nie mogłem się ruszyć z łóżka. Najmniejszy ruch wywoływał krwotok. W tym trudnym czasie bardzo wzruszyła mnie postawa moich ukochanych chłopców.
Słuchajcie, ksiądz Bosko umiera.
To niemożliwe! Musimy mu jakoś pomóc.
Trzeba się koniecznie za niego modlić. Trzeba się koniecznie modlić za niego. Słuchajcie, postanawiam przez cały dzień nie pić wody w pracy. Może dzięki temu Pan Bóg mu pomoże.
Matko Pocieszenia, ratuj!
Chodźmy do Madonny. Chodźmy do Madonny.
Przez 8 dni ksiądz Bosko znajdował się między życiem i śmiercią. W tym czasie chłopcy wypraszali z nieba łaskę zdrowia dla swojego ojca. Nieustannie czuwali w sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia. W końcu przyszła przełomowa noc, kiedy wydawało się, że to ostatnie chwile księdza Bosko. Jednak wtedy nastąpiła nagła poprawa stanu zdrowia. Modlitwy chłopców zostały wysłuchane.
Chociaż czułem się jeszcze bardzo słaby, chciałem jak najszybciej do nich wyjść. Podpierając się laską i słaniając z wyczerpania, jakoś zdołałem wyjść na balkon. Na podwórku stał nieprzebrany tłum, którego radość była niewypowiedziana. Chłopcy siłą posadzili mnie na fotelu i triumfalnie zanieśli do kaplicy. Tam wspólnie dziękowaliśmy dobremu Bogu za Jego łaskę. Powiedziałem im wtedy słowa, które na zawsze pozostały w moim sercu. Moje życie zawdzięczam wam, lecz bądźcie tego pewni. Odtąd poświęcę je całe dla was.
Rzym, 10 maja 1884 roku. Moi najdrożsi synowie w Jezusie Chrystusie. Czy jestem blisko, czy daleko, zawsze myślę o was. Jedynym moim pragnieniem jest widzieć was szczęśliwymi teraz i wieczności. To pragnienie skłoniło mnie do napisania tego listu. Są to słowa tego, który kocha was serdecznie w Jezusie Chrystusie i poczuwa się do obowiązku mówić do was swobodnie jak ojciec.
Myśl moja jest stale i wyłącznie zajęta wami. Ile trudów i upokorzeń, ile przeciwności i prześladowań zniosłem, aby zapewnić wam chleb, mieszkanie, nauczycieli, a zwłaszcza w trosce o zbawienie waszych dusz. Zrobiłem wszystko, co mogłem i potrafiłem zrobić dla was, którzy stanowicie jedyne umiłowanie mojego życia.